And more, much more than this, I did it my way.
Odbywa się dzisiaj piękna impreza w parku w Tomaszowie, Tomaszowskie Senioralia.
Nie było właściciela tych motorów.
Jest to chyba pierwsza impreza tego typu.
Chodzę w lesie, nie ma właściciela.
Impreza, powiem szczerze, bardzo fajna, wspaniała impreza, organizowana przez słuchaczy Tomaszowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
Siadam, szukam człowieka. Grzebek, grzebek tam, o, przychodzą, szukają.
Ludzie w trzecim wieku, jak to nazwa sama mówi, zaangażowani, aktywni i to bardzo ważne, bo jeżeli człowiek pracuje, jest aktywny, to żyje, ma dużo energii i jest to radość, że może zrobić coś dobrego dla innych.
To tego motoru. A pan jest właściciel? Tak. Mogę się przewieźć? Nie. No nie. No jak to nie? Mówię. Mówię, no to kurwa stoją takie motory i na zarobek, a pan nie chce, żeby zarobić?
Ta dzisiejsza impreza miała na celu umilić życie kulturalne, czy pobudzić życie kulturalne mieszkańców Tomaszowa, umilić niedzielę.
Nie, nie ma takiej możliwości. To nie, to nie. Łaski
Co prawda pogoda może nie jest rewelacyjna, ale okazuje się, że do parku przyszło bardzo dużo ludzi. Mają wspaniałą ucztę ci, którzy przyszli. Repertuar przepiękny, bardzo urozmaicony, od wspaniałych arii wykonanych przez artystów Teatru Wielkiego, poprzez kabaret wykonany przez właśnie słuchaczy Uniwersytetu Trzeciego Wieku. No, wiem, że jeszcze ma być kapela Staśka Wielanka, bardzo znana w Polsce kapela warszawska. Także na pewno ci, którzy tutaj przybyli, nie będą żałować. A no, jak powiedziałem, fajna sprawa, ponieważ no, coś ludziom należy się tą niedzielę, gdzie mogą wyjść z rodzinami. Widzę, że tutaj całe rodziny z dziećmi, i młodsi, i starsi. Czyli jest okazja wyjść z rodziną, pospacerować po pięknym parku i posłuchać wspaniałej muzyki. I oby więcej takich imprez było, bo na pewno mieszkańcy będą zadowoleni z tego typu imprezy i z uczestnictwa w tej imprezie.
W tym dzisiejszym dziwnym świecie, gdy brak mężczyzn odczuć da się, bo nawet deko byle dziada na 20 bab przypada. Nawet kołek ubrać modnie, dać kapelusz mu i spodnie i postawić go przy ścianie, to kolejka kobiet stanie. Biedne, biedne my kobiety, nadszedł taki czas niestety. Takie życie bez mężczyzny jest jak obiad bez okrasy, jak pończocha bez podwiązki, jak wódka bez zakąski.
Ale ja, milion kobiet kocham albo dwa, dziewcząt wszak nie jest brat, a więc wiesz, którą całować chcesz. La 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 la, brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczynki całować chcę. Przyznam się, o jednej tylko się kochać chcę. O, ta jedyna, słodkie Usta ma dziewczyna, jej całus zębami, dlatego tylko tej jedynej serce dam.
Ale jakbyście dostały taką wiadomość, na pewno by nie jedna nogi podniosła do góry. Proszę Państwa, i na tym będziemy kończyć. Zaśpiewamy Wam jeszcze krótki hymn seniorów pod tytułem Niech żyją nam seniorzy. Na pewno nam będzie długich lat, choć nam uroda zwiędła, lecz cieszy nas ten świat. Żywaj, pókiś młody, póki humor masz. Proszę bardzo, zobaczcie, jacy młodzi panowie.
Tłum gapiów bułek zaziemioną. By żyć wystarczy cyrk i chleb, by nie żyć garścią opium łeb. Kto wygra na arenie świata, a ten to czyta, że dyplomata, lecz nie na sławy ani złota, diabelska sprzyja mi ochota. Tak! Wielka sława to żart.
Witam studentów Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Tomaszowie. Witam wszystkich gości. Kilka miesięcy temu pani Krystyna Wilk przyszła do nas z prośbą o pomoc studentom Uniwersytetu Łódzkiego, filii Uniwersytetu Łódzkiego w Tomaszowie, żeby wspólnie zorganizować juwenalia. No i tak się studenci do tego zbierali, że przyszła znowu pani Krysia Wilk, wasza szefowa, i mówi, skoro studenci nie bardzo, to może my. No i parę miesięcy temu, wychodząc do nas, przychodząc, wypracowano koncepcję dzisiejszego Państwa Święta.
Proszę Państwa, a oto za chwilę kolejna grupa artystyczna z naszego Tomaszowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku, mianowicie grupa teatralno-kabaretowa Zapominajki.
Lecz dobrze się czuję jak na swoje lata.
Bez laseczki chodzić teraz już nie mogę, choć zawsze wybieram najłatwiejszą drogę. W nocy przez bezsenność bardzo się morduję, ale przyjdzie ranek, znów dobrze się czuję.
Stań rano spokojnie przed lustrem i zacznij dzień, wykonując następujące ćwiczenie. Spójrz sobie w twarz i powiedz z pełnym przekonaniem: człowieku, ciesz się, że żyjesz.
Życzę Wam bardzo, bardzo, bardzo dużo zdrowia, dobrego samopoczucia, uśmiechów na twarzach takich, jak widzę tutaj ze sceny. Żebyście byli radośni na co dzień, dla siebie nawzajem, dla swoich rodzin, sąsiadów i żeby wiodło Wam się jak najlepiej. Wszystkiego dobrego.
But I can't help falling in love with you. Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you.